Tesco sprzedaje różne rzeczy w wakacje, na przykład półtora pączka z marmoladą. Pączek jest nadziany spleśniałym serem o barwie wiśniowej. Jest posypany mąką. Nie jest smaczny ani jadalny. Cena to złoty 50 za pół pączka. Guma do żucia Arbit. Jest sprzedawana na pastylki. Ma kolor biały na zewnątrz, a żółty w środku. Gumy są pakowane po 12 sztuk w brzydkim srebrnym opakowaniu. Cena to 5 zł za pastylkę i 10 groszy za opakowanie. Torba podróżna na kółkach. Posiada 4 kółka do samodzielnego montażu. Torbę trzeba nosić, ponieważ jeśli będzie się ją ciągnąć, to kółkom nic się nie stanie. Cena to tylko 426 zł i 99 groszy. Drzewo na plaży we Włoszech. Jest to palma. Ma wysokość 3 metrów. Ma fajne liście. Na tle zdjęcia widać statek, ale nie ma on nic wspólnego z tą promocją. Cena to 26 zł i 29 groszy. Kanapka z psem rodzaju hot dog. Bułka jest spleśniała. Pies nie jest zdechły. Napis na bułce jest z keczupu. Tak naprawdę to nie jest pies, tylko jeleń. Cena to aż 14 zł i 60 groszy. Śpiwór z jakąś babą w środku. Śpiwór ma rozmiary 100 cm na 20 cm. Jest niebieski. Baba ma włosy koloru czarnego. Cena za śpiwór to 24 zł, za babę 23 zł, a za włosy 25 zł. Snopek zbożowy. Jest mieszaniną wielu zbóż, np. żyta, pszenicy, ryżu i kukurydzy. Jest złączony taśmą klejącą. Nie da się go jeść. Leży sobie gdzieś w polu. Oddajemy takie za darmo, bo i tak by ich nikt nie kupował. Tesco dla ciebie, dla twoich starych.